Cześć, moi drodzy, nagrywam się, bo muszę. Coś się ze mną dzieje, to znaczy nic wielkiego, ale jakby to określają Amerykanie, to czuję to jakby anxiety, jakieś takie niepotrzebne napięcie bez powodu. Nie mogę uspokoić się, bo to nie są myśli, to jest po prostu stan mojego ducha, nie? To nie są myśli, to jest takie, nie wiem, czy kiedyś doświadczyliście na egzaminie na przykład człowiek się poci z emocji, no nie, że coś zapomni albo nie potrafi rozwiązać. To jest takie uczucie. Ja próbuję z tym, ja sobie z tego zdaję sprawę, ale nie wiem, co z tym zrobić, nie? Ja nie lubię stresu, a ostatnio jestem bardziej wrażliwy. Każdy drobiazg jest po prostu mnie przytłacza, nie? Wydaje się niemożliwe do zrobienia, ale potem człowiek się bierze w garści, idzie i robi, nie? I tak samo jest teraz. Zepsuła się tam elektryka w domu, tym, co ja tam robiłem poprzednio. Ja robiłem to wszystko, tę przebudowę, ale nie pamiętam jak, nie? Muszę pójść tam, odkręcić te gniazdka, połączenia sprawdzić. Ja nie mam narzędzi, tylko taki czujnik, nie? Czy dwa. Gdzieś tam bym znalazł może, ale nie wiem, gdzie one leżą. Jakiś jak to się, voltmeter i tak dalej. To ja gdzieś to mam, ale <clears throat> bez tego sobie poradzę tylko. A, słucham też muzyki dla... No, czyli ja wiem, że to będzie dobrze, ale na przykład denerwuję się już ze 3 dni, bo to stało się w piątek chyba. Ja próbowałem to zrobić tak pobieżnie, potem mówię, że nie mogę znaleźć, bo nie mam narzędzi. Potem przyszedł ojciec Han w niedzielę, tak wieczorem, no nie, i tam coś grzebał. Potem Han zawołał elektryka, elektryk chciał 2,5 tysiąca, nie? Za 2,5 tysiąca to <laughs> ja tam zrobię nowe, w ogóle wszystko nowe, nie? Także to odpada i muszę po prostu pójść i sprawdzić. I wiem, że będzie dobrze, nie? To ja naprawię, znajdę uszkodzenie. Ale takie coś potrafi mnie... Myślę o tym, nie? Nie to, że obsesyjnie, ale myślę, o, idzie ta babka chyba. No to zaraz z nim pogadam, bardzo dobrze.